Cześć wam wszystkim, z tej strony Ikari, gram tutaj w Warcrafta dwa, mam odcinek dziewiętnasty. Gramy kompanią ludźmi. Akt drugi. Khaz Modan.
Mimo że horda została wypędzona z wybrzeży Lordaeronu, to zostawiła miasteczka Hillsbrad i Southshore w ruinie. Stało się jasne, że wojna będzie nas słono kosztować. Będąc pod wrażeniem twoich zwycięstw nad hordą oraz zniszczenia bazy w Zul'Der, najwyższe dowództwo zdecydowało wysłać ciebie i twoich żołnierzy na główne pole bitwy. Wojska Stromgarde i Kul Tiras stacjonują wzdłuż północnej granicy Khaz Modan i walczą, by powstrzymać orków przed wtargnięciem do południowego Lordaeronu. Placówka orków położona w pobliżu ruin starożytnego miasta krasnoludów Dun Modr wielokrotnie odpierała ataki przymierza, jednocześnie pustosząc okoliczne farmy. Musisz odzyskać pobliską twierdzę na wyspie Tol Barad, a następnie przypuścić atak na placówkę.
Misja piąta, Tolbard. Cele od zyskaj Tolbard, zniszcz Dun Mord. Ok, kontynuujemy. Ok, it is A G O O D D A E D O D I E. Perfekcyjnie. Włączone kody.
Twe życzenie? Tak.
Rozkaz. Tak, panie. Tak, panie.
Mój panie.
Szyper?
No to wylądujemy w tą wyspę jak najszybciej.
Tak, kapitanie. Tak, tak. W drodze. W drodze. Tak, tak.
Twe życzenie? Ruszamy, ruszamy. Za przymierze, za przymierze. Na rozkaz. Tak. Ruszamy, tak. Ruszamy. Na rozkaz. Za przymierze. Za przymierze, za przymierze. Na rozkaz. Ruszamy.
Do usług. Tak, panie.
Tak, panie?
Już, panie.
Ok, mamy już za dużo tych ludzi.
Tak. Ruszamy.
Trzeba się ich wziąć i troszeczkę popozbyć jakoś.
Tak.
Oni tutaj sobie biorą i hasają.
Wasza wysokość? Ruszamy. Na rozkaz.
Hmm. Helikopterem niech sobie biorę i
Ustawiać tak, żagle? W drodze.
latam.
Tak, kapitanie. Tak, tak, kapitanie.
Rozkaz. Już, panie. Już, panie. Jak sobie życzysz.
Hej, tak, panie.
Tak, jak sobie życzysz.
Eee, czyli czekajcie, to niech mi zniszczy ten oto obiekt.
Szyper? W drodze.
Jesteśmy atakowani.
Ustawiać żagle?
I mamy tutaj dziurę, w której możemy sobie wziąć i wydobyć ropę.
Szyper? W drodze. W drodze. Tak, kapitanie? Tak, tak. Tak, tak.
Tutaj nam sobie tutaj bierze i pływa, lata i w ogóle.
Tak, panie? Ruszamy. Ruszamy. Mój władco? Na rozkaz, mój władco.
Mój panie?
Mój władco? Na rozkaz.
Okej, w sumie dosyć sympatycznie co tutaj mamy. Tartak, zrobimy sobie przeszczałek tam w ogóle z kasą, ze wszystkim. Mm-hmm.
Praca wykonana.
Obrażenia plus pięć, jakiegoś gościa by tutaj by mi pasowało. Możemy sobie zrobić lepsze te balisty. Tam kuszę. E, więcej tych, rozbudujemy sobie ratusz, no troszeczkę lepszy. Dawno nie gram w, w tego Warcrafta, nie pamiętam dokładnie jak to się brało i cokolwiek robiło.
Tak?
E, farmę mamy, koszary mamy, ratusz mamy.
Praca wykonana.
Tartak, koszary mamy w tym oto miejscu są. Koszary, ratusz, kuźnia.
O co chodzi?
Ratusz, tartak, kuźnia, różne typu wieżyczki.
Praca wykonana.
Stocznie możemy sobie w tym momencie gdzieś tutaj zrobić w okolicy, sobie zrobimy w tym oto miejscu.
Dobra.
Gdzie go chłopak idzie tam robić tam całą stocznię, spoko. Ale tu mamy ładnie rozbudowane, więc więcej elfów potrzebujemy, czy nie? Hmm, może te balisty byśmy troszeczkę jeszcze sobie zrobili, chociaż nie no, nie potrzebuję jej.
Praca wykonana.
Szyper?
No, potrzebujemy tej stoczni, żeby tutaj cokolwiek wziąć i ogarnąć. Patrzcie, jakie jedno tutaj wojsko, chłopak. Dosyć ciekawe.
Robota wykonana. Mój panie?
Okej, czyli w tym momencie stocznię mamy, odlewnię sobie gdzieś tutaj zrobimy jeszcze.
Okej.
Ustawiać żagle?
Może tutaj brać i krążyć, mniej więcej może. E, Okej, niszczyciele będę sobie robił w tym momencie. Za mało ropy. Potrzebujemy siedemset ropy. Mamy sześćset. Okej, siedemset w tym momencie będę mógł sobie zrobić jakiegoś niszczyciela. E, tym oto statkiem mogę sobie tutaj wziąć i wrócić w miarę.
Robota wykonana.
Kapitan na mostku.
No, możemy sobie ulepszyć tutaj nasze działa, oprócz tego możemy sobie zrobić też rafinerię.
O co chodzi?
Potrzebujemy ile? dwieście tego ropy. To już możemy sobie wziąć i zrobić ją.
W porządku.
Tutaj chłopaki ostro biorą i zapierniczają. Pasowałoby sobie zrobić też tutaj jakąś ciekawą,
O co chodzi? W porządku.
ciekawy domek.
Tak, panie. Tak. Za przymierze. Za przymierze. Na rozkaz. Na rozkaz.
I niech mi tutaj biorą chłopaki.
Na rozkaz.
Robota wykonana.
Wszystko zwiedzają moi przyjaciele ukochani, tak?
Tak?
E, jak tam ze złotem, ze wszystkim, w sumie dosyć, w sumie dosyć dobrze.
Okej. Robota wykonana. Mój panie?
E, to mamy, to mamy laboratorium goblinów, by mi się gdzieś przydało. Jeszcze tego nie mamy, to sobie zrobimy to gdzieś, o, w tym oto miejscu.
Dobra.
Transport to mi jest potrzebny tutaj tego typu
Tak, kapitanie? W drodze. Tak, tak.
gości by mi się przydało.
Mój władco? Na rozkaz. Za przymierze.
<laughs> Tutaj mamy wszystko zrobione, tutaj mamy już kombinowane. Zrobimy sobie jakieś obrażenia, tysiąc pięćset złotych, znaczy tutaj bym sobie bardziej wziął, no i
Robota wykonana.
kasę z... zatrzymał na jakieś inne sytuacje.
Mój panie?
Podnieść drewno.
Dobra.
Wasza wysokość?
Laboratorium goblinów, tutaj wszystko się ulepsza.
Kapitan na mostku.
Mój władco? Na rozkaz. Tak.
No trzeba mi tutaj troszeczkę więcej tych gości.
Tak, tak, kapitanie? Kapitanie. W drodze.
Przybywam, by służyć.
Szyper? Tak, tak. W drodze. W drodze. W drodze. W drodze.
Idziemy sobie tutaj ten
Tak, tak. W drodze. Tak, kapitanie. W drodze. Tak, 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 kapitanie.
ogarnąć tę sytuację.
Tak, kapitanie. Tak, kapitanie. Tak, kapitanie. Tak, tak. Tak, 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 tak. Tak, kapitanie. W drodze. W drodze. Tak, kapitanie.
E, tego goblina bym pasował, więc sobie tu bierze i lata. Niech sobie tam do nich weźmie i podleci. Tylko zrobimy sobie jeszcze jednego. Zwiększymy sobie obrażenia, czy nie? Znaczy na razie tego nie potrzebujemy, jakby co, potrzebujemy więcej statków.
To cudeńko lata!
Kapitan na mostku. Kapitanie. W drodze. W drodze.
E, pod jedynką sobie ich ustawię, jakby co.
W drodze. Tak, kapitanie. Tak, kapitanie. Tak, tak. W drodze. W drodze. W drodze. Tak, kapitanie. Tak, tak. Tak, tak. Tak, kapitanie. Tak, kapitanie. W drodze. Tak, kapitanie. Tak, tak. W drodze.
Na razie cisza, spokój. E, idziemy sobie zrobić jakieś dodatkowe farmy, widzę, że tutaj mamy coraz mniej.
O co chodzi? Tak?
Czy możemy tutaj nic wykombinować?
Tak, panie.
Szyper?
Musimy zbudować sobie więcej farm, żeby tutaj cokolwiek ogarnąć.
W drodze.
dwadzieścia jeden na dwadzieścia jeden mamy, ok.
Wasza wysokość? Na rozkaz.
Robota wykonana. Tak?
Czyli gdzie do łuczników to jeszcze jedną farmę sobie gdzieś weźmiemy i wklepiemy, tylko że mam, nie mam już miejsca na farmę.
Dobra.
W międzyczasie będę sobie tutaj robił tych, tych łuczników tam. Tam sytuacja, pod jedynką mamy tutaj ustawionych mniej więcej.
Szyper? Szyper?
Przybywam, by służyć.
Robota wykonana.
Tak, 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 kapitanie. Tak, kapitanie? Tak, kapitanie. W drodze.
A tu mam tam całą tą.
Tak, kapitanie. Tak, kapitanie. W drodze. W drodze. Tak, tak. Tak, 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 tak. Tak, kapitanie. Tak, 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 tak. W drodze. W drodze.
Jest jednostka naszych przeciwników.
Tak, tak. W drodze. Tak, tak. Tak, kapitanie. W drodze.
<laughs> Zwiększymy tutaj obrażenia.
Twe życzenie? Na rozkaz.
Tylko trzech łuczników jakby co.
Tak, panie? Ruszamy.
O co chodzi?
Tutaj mam wszystko zrobione, tutaj mam też chyba wszystko zrobione, tak więc do,
Okej.
Przybywam, by służyć.
do drewna, mój przyjacielu.
Wasza wysokość? Tak.
Praca wykonana.
Goń tam, oprócz tego by mi się przydał też jakiś chłop, jakby co, pod jedynką naszych przyjaciół.
Szyper? W drodze. W drodze.
Tutaj czekaj sobie, gościu, został mi więcej w okolicy.
Gotowy, by służyć?
Tak, kapitanie.
Mi zniknął.
W drodze. Tak, tak. Tak, tak. Tak, kapitanie. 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 W drodze. Tak, tak. W drodze. Tak, tak.
Nie dosięgam aż tam.
Tak, kapitanie. Tak, kapitanie. Tak, kapitanie.
Naszą superacką mocą.
Szyper?
E, gdzie jest jakiś ten niewolnik? Znaczy nie niewolnik, tylko ten chłop.
Tak, tak, panie.
Do roboty. Sobie ulepszymy, tutaj mamy wszystko ulepszone. Ulepszymy sobie tutaj katapultę naszą zamiaszczą.
Ustawiać żagle? W drodze.
Mm, pod, pod jedynką naszych przyjaciół.
Ustawiać żagle? Tak, kapitanie. Tak, kapitanie. Tak, kapitanie. Tak, tak. Tak, kapitanie. Tak, tak. W drodze, w drodze.
Tak, tak. Tak, kapitanie. W drodze. Tak, tak. Tak, kapitanie. Tak, tak.
Praca wykonana.
W drodze. Tak, tak. Tak, w drodze. Tak, tak. Tak, tak. Tak, tak. Tak, kapitanie. W drodze. Tak, tak. Ustawiać żagle?
Wasza wysokość?
Tak.
Wasza wysokość?
Praca wykonana.
Na rozkaz.
Hej, dobra, okej.
Okej, zrobimy sobie w tym momencie tutaj e, koszary ratusz.
Dobra.
Mój władco?
Szyper? Tak, kapitanie. Tak, tak. Tak, tak. Tak, kapitanie.
Miejmy się tutaj troszeczkę porozglądam dookoła.
Tak, tak. Tak, tak. W drodze. Tak, kapitanie. W drodze. Tak, tak. Tak, kapitanie. Tak, tak. Tak, tak. Tak, kapitanie. W drodze. Tak, tak. Tak, kapitanie. Tak, kapitanie. Tak, kapitanie.
Okej. I wszystko mamy tam zajmaszczo zrobione. E, czy zostawimy sobie tych tutaj gości może? Oprócz tego nasz stateczek zajmaszczy tutaj jest.
Szyper? W drodze. Tak, tak.
Myślę naszej bazy zajmaszczej.
Tak, tak.
Robota wykonana.
E, potrzebuję tutaj też nowych wojowników. Oprócz tego bym sobie jeszcze jednego chłopa zrobił. Ok, wszystko mi tutaj bierze i w tym momencie tutaj robi.
Tak, tak, panie.
Gotowy, by służyć.
Przybywam, by służyć.
Ok, czyli tak, mój przyjacielu.
Tak, panie. Na rozkaz. Za przymierze.
Gotowy, by służyć?
Idziesz tam.
Tak, w porządku. Mój panie? Dobra, dobra.
To wycinki drewna, jak możesz.
Ustawiać żagle?
Przybywam, by służyć. Wasza wysokość? Ruszamy.
Ok, nasza zajmaszcza banda, gdzie jest tego?
Szyper? Kapitanie. W drodze. Tak, kapitanie.
Przybywam, by służyć.
Tak, tak.
Sympatyczna.
W drodze.
dwadzieścia dziewięć na trzydzieści.
O co chodzi? W porządku. Mój panie? Dobra, w porządku.
Ok, skończyły się w tym momencie chłopowie.
O co chodzi?
Chłopi.
Tak, panie.
Ustawiać żagle?
Twe życzenie? Tak. Za przymierze.
Robota wykonana.
dwadzieścia dziewięć na trzydzieści cztery, spoko.
Hej, okej.
Tak, kapitanie? W drodze, w drodze.
No, płyniemy tam, gdzie mam płynąć w tym momencie. On tutaj bierze, wycina drzewo, ten tutaj sobie bierze ich, nosi tą całą tą z zamiaszczą. To jest zamiaszcza złoto tam. Ci tutaj biorą i pil-, pilnują ostro.
Ustawiać żagle? Tak, kapitanie.
Od jednego mamy tą oto zamiaszczą grupę.
Tak, kapitanie.
W drodze. W drodze. Tak, kapitanie. Tak, kapitanie. Tak, tak. W drodze. Tak, kapitanie. Tak, kapitanie. W drodze. Szyper? Tak, tak. Tak, tak, kapitanie. W drodze. Szyper, tak.
No z katapultami to jest ciężko.
Szyper? Tak, tak.
No to wy pakujemy sobie tutaj ludzi.
W drodze. Ustawiać żagle?
Tak, panie. Dobra.
Będziemy sobie tutaj ratusz gdzieś w okolicy.
Tak, panie. Hej, tak. W porządku. Tak.
Do wycinki.
Dobra.
A ten niech pracuje tam w tym, ten tego, nie? E, tych
Wasza wysokość?
Za przymierze.
dwóch gości sobie, trzech gości sobie zostawimy naszą
Ruszamy.
Ustawiać żagle? W drodze.
łódź tutaj wyślemy znowu do miasta, tylko sobie porobimy w tym momencie tych, tych gości, żeby tutaj mogli wziąć i ładnie oblężyć ten cały,
Przybywam, by służyć. Tak, panie, na rozkaz.
ten cały, tą całą bazę naszego przeciwnika.
Za przymierze. Za przymierze.
Robota wykonana.
Okej, czyli tutaj już robota wykonana.
Mój panie. Okej.
Oni tutaj ostro biorą i pracują.
O co Tak, panie. W porządku.
Mój władco? Za przymierze. Na rozkaz.
Praca wykonana.
I sympatycznie wszystko się to bierze i organizujemy to.
Ustawiać żagle?
Tak, panie? Tak.
Szyper?
Nie wiem sobie jeszcze z dwie, trzy katapulty. Jakieś chłopa by mi pasowało złapać.
Mój panie. W porządku. Okej.
Nie wiem, tutaj bierze i naprawia jak może. No i chwilę tutaj trzeba poczekać, żeby to się wzięło jakoś ten tegowało, nie?
Praca wykonana. Czekam na rozkazy.
Ustawiać żagle? Ustawiać żagle? W drodze. Tak, kapitanie. Tak, tak.
Przybywam, by służyć.
W drodze.
Okej. Jeszcze możemy sobie troszeczkę więcej chłopów tutaj porobić.
Gotowy, by służyć. Mój panie. Dobra.
Lecimy.
Tak, kapitanie? W drodze.
Twe życzenie?
Za przy...
Przymierze.
Podwyżkę będziemy ich tutaj mieć.
Tak, na rozkaz. Ruszamy, ruszamy. Za przymierze. Za przymierze.
Za przy...
Twe życzenie za przymierze. Twe życzenie za przymierze.
No okej, w międzyczasie sobie tutaj weźmiemy jakiegoś chłopa. Pakujemy do tej całej bazy.
Okej. Okej.
Nie do bazy, tylko do tego całego tego. Czy to już mamy ulepszone na maksa? Tutaj mam wszystko ulepszone na maksa. Jakąś wieżyczkę mogłem sobie tutaj wziąć, zrobić jakby co.
Tak, kapitanie. W drodze. W drodze. Tak, tak. W drodze. Tak, kapitanie.
Tak, okej.
Czekam na rozkazy.
Dobra. Okej. O co chodzi?
Ratusz. I ciężko tutaj znaleźć miejsce na ten cały ratusz.
Mój tak. Władco? Wasza wysokość? Mój władco? Wasza wysokość? Za przymierze. Mój władco. Na rozkaz.
No zwolnij chłopa, znaczy nie chłopa, tylko tego.
Mój panie? Tak, panie.
Mój władco. Przymierze. Mój władco. Przymierze. Mój władco. Przymierze. Wasza wysokość?
Tak, kapitanie? W drodze.
Twe życzenie. Mój władco. Na rozkaz. Twe życzenie. Tak, panie. Ruszamy. Wasza wysokość? Tak. Na rozkaz. Na rozkaz.
Robota wykonana.
Twe życzenie. Tak, panie. Na rozkaz.
Czekam na rozkazy.
Mój panie. Okej.
Mój tak. Władco? Mój władco? Ruszamy. Na rozkaz.
Gotowy, by służyć?
Twe życzenie. Tak.
Szyper? Tak, kapitanie.
Wasza wysokość. Ruszamy. Na rozkaz. Mój władco. Wasza wysokość. Ruszamy. Mój władco.
Ruszamy.
Za przymierze.
Hej, porządku, porządku.
Okej.
Mój władco.
Ruszamy.
Za przymierze.
Na
Rozkaz. Za przymierze. Ruszamy. Tak. Ruszamy.
No i tutaj powinien się zaraz skończyć ten, ta misja.
Ruszamy. Tak.
Mam jeszcze jakieś tutaj te kufry. Nie kufry, tylko okej. Okay. I statki miałem, które udało mi się wziąć, zniszczyć. Gratulacje. Odniosłeś zwycięstwo. Zapisz grę. Od dziewiętnastki sobie to zapiszemy ładnie. Zapisz.